Czy Polska potrzebuje samolotów F-15EX albo też Eurofighter Typhoon? I wiecie, że jestem team F-35 albo KF-21, ale dzisiaj zajmiemy się tematem, czy Polska potrzebuje samolotów o pewnych możliwościach, właśnie takich, jakie F-15EX czy też Eurofighter nam mogą dać. I jeśli chodzi o te potrzeby, to po pierwsze od kilku lat mówi się o tym, że potrzebujemy jeszcze dwóch dodatkowych eskadr, czyli 32 samolotów. Żadne zaskoczenie, ponieważ kiedy myślano o samolotach, które mają zostać kupione, to znaczy myślano te 15, 10, 5 lat temu, co musimy kupić, to przecież mówiono o 64 samolotach już piątej generacji. Zamówiono 32 sztuki F-35, więc tutaj no, zamówiono 32 samoloty, potrzebowaliśmy, wiedzieliśmy, że potrzebujemy przynajmniej 64, no to troszkę brakuje. I o tym, że mają to być samoloty, które mają posiadać pewne zdolności, mówi się od około 2-3 lat. Tak, przez większość czasu mówiono o tym, że to ma być już samolot piątej generacji, czyli oczywiście F-35 w większej ilości. Tylko że pojawił się temat samolotu o pewnych zdolnościach, czyli czegoś, co może nam dać właśnie F-15EX albo też Eurofighter, albo na przykład francuski Rafale. I jest to między innymi zdolność do wywalczania przewagi w powietrzu. Tak, tutaj się świat dzieli na tych, którzy mówią, że te samoloty, dzisiejsi bohaterowie to samoloty do wywalczania przewagi w powietrzu, na tych, którzy mówią, że to oczywiście samoloty obecnie wielozadaniowe, ale jednak o zwiększonych zdolnościach do wywalczania przewagi w powietrzu i ja tu jestem. No i trzecia grupa, która mówi, że no to tylko samoloty wielozadaniowe. Nieważne, jak je nazwiemy, czy tak, czy tak, czy tak, no to tego nie zmieni, co one potrafią. A chodzi o to, że są to samoloty dwusilnikowe o dużej mocy, potrafiące lecieć na dużym pułapie, wynieść na tę dużą wysokość i rozpędzić do dużej prędkości naprawdę dużą ilość wyposażenia. I nie, nie będzie to tak wyglądało, że obwiesimy tą F-15 na przykład 12 tonami rakiet i innego wyposażenia i on będzie mógł robić wszystko to, co w wersji na pusto. Nie, tu jednak opór powietrza, masa też ma pewne ograniczenia, tylko że w przypadku takich konstrukcji możemy na przykład wynieść jakąś rakietę powietrze-powietrze, czy też inną na większy pułap, rozpędzić ją do większej prędkości, co na przykład zwiększy jej zasięg, niż można by to zrobić na przykład za pomocą F-16, czy też na przykład Gripena. I tutaj bardzo ważną sprawą jest to, że my takie zdolności według specjalistów potrzebujemy. My potrzebujemy właśnie takich rozwiązań, które zapewnią nam właśnie Wyniesienie na dużą wysokość, rozpędzenie do dużej prędkości dużych ilości wyposażenia. I oczywiście tutaj można by dyskutować, czy jest nam do tego potrzebny F-15, czy też Eurofighter, czy tego nie mógłby zrobić F-35, będąc przy tym oczywiście samolotem o obniżonej wykrywalności, ale stwierdzono, że nie, że taka potrzeba jest i że my musimy mieć samoloty zdolne do takich zadań. Ja tutaj bym się zastanowił, czy koszt ich pozyskania, utrzymania nie będzie zbyt duży w porównaniu do tych możliwości, jakie dają. Tak, nadal uważam, że więcej F-35 albo na przykład KF-21, kierunek koreański. Dodatkowo, oczywiście poza tym, że mogą przenieść dużo, rozpędzić to do dużej prędkości, wynieść to na dużą wysokość, zwiększając na przykład tych rakiet zasięg. Też to jak to wygląda, to nie jest tak, że ta rakieta wystrzelona z samolotu, który jest na wysokości 4 km, który ma prędkość, nie wiem, 700 km na godzinę, poleci równie daleko jak rakieta wystrzelona z 10-12 km, wystrzelona z samolotu pędzącego na przykład 1000 km. Tu jest dużo różnic i różnic na korzyść właśnie tych F-15 czy też Eurofighterów. Kolejną sprawą jest zasięg naszych środków do zwalczania celów w powietrzu. Czyli nasze AIM 120 w tych najnowszych wersjach to tak realnie 100 kilkanaście kilometrów, jeśli chodzi o ten zasięg, taki realny. Nie ten z katalogów, gdzie podaje się te maksymalne wartości, nie. I tutaj wraz z zakupem tych samolotów wiele osób ma nadzieję, że ten zasięg się zwiększy. W przypadku Eurofighterów oczywiście byłby to zakup Meteorów i w przypadku Meteorów to już nie byłoby 100 kilkanaście kilometrów, czyli tylko ponad 200 kilometrów. W przypadku F-15X tu raczej ciężko powiedzieć, co by tam mogło być, co zwiększyłoby zasięg. Oczywiście F-15EX może wydłużyć zasięg tego AIMA 120, tylko że to nie będzie nadal poziom Meteora. Niektórzy marzą o SM-6 czy AIMie 260, czyli też czymś, co podobnie jak Meteor potrafi razić cele w odległości, powietrzne cele w odległości ponad 200 km. I to jest też rzecz, której nam brakuje. I tak F-35 ma zostać, może kiedyś nawet do tego dojdzie. Ja przewidywałem, że będzie to w 2025 roku, nawet może w 2024. No ale to przewidywania sprzed kilku lat, że zostanie zintegrowany z tym Meteorem, tylko że tu nie w interesie producenta F-35 jest, żeby do tego doszło zbyt szybko. Po co używać rakiet, środków, których nie są producentami? Więc to może się odłożyć w czasie. I tak F-35 może zbliżyć się na mniejszą odległość niż ta F-15, niż Eurofighter i ten jego AIM-120 może po prostu więcej. Ok, więc po pierwsze brakuje nam środka samolotu, który po prostu będzie mógł wykonywać te zadania, które tak ładnie nazywamy wywalczanie w powietrzu. Czyli coś, co pozwoli przenieść dużo na dużą wysokość i rozpędzić to do dużej prędkości. Dodatkowo mamy troszkę zbyt krótkie, krótkie ręce i Meteor, czy też może coś z F-15 mogłoby to rozwiązać. To jest, myślę, że główna rzecz, która powinna być brana pod uwagę. Nie to, że może wynieść te 12 ton i tak dalej, i tak dalej. Nie. Chodzi o to, żeby nasz zasięg, możliwość zwalczania celów w powietrzu, no jednak przekroczył te 200-240 kilometrów. Tego po prostu nam brakuje. Brakuje nam tej zdolności, no, która nas mocno ogranicza. Jeśli przeciwna strona może nas atakować z odległości ponad 200 km, a my na przykład z 150, no to tutaj już zaczynają być problemy. Oczywiście tu wchodzi AWACS, tu wchodzą F-35 i tak dalej, ale jednak nadal. Kolejną rzeczą, bardzo ważną rzeczą jest liczba. Tak jak powiedziałem na początku, my chcieliśmy od początku kupić 64 samoloty piątej generacji. I w połączeniu z 48 samolotami F-16, no miało to nam dać ponad 100 samolotów. I tutaj, jak wiecie, ci, którzy mnie oglądają, że w mojej opinii 160 samolotów wielozadaniowych w pełnym słowa tego znaczeniu i nie FA-50, chociaż posiada szereg zalet, można go będzie fajnie zastosować, tutaj go nie zaliczam, to jednak trzeba pamiętać, że 160 w pełni wielozadaniowych samolotów, poza FA-50, nawet w wersji PL. Tylko że my nawet chyba nie myślimy, żeby zbliżyć się do tej liczby. 47 samolotów F-16, 32 samoloty F-35, mamy prawie 80 egzemplarzy, plus te 32 samoloty na przykład F-15EX, to już jest 112, plus FA-50, to ktoś już powie jest 160, ale nie jest to 160 samolotów w pełni będącymi samolotami wielozadaniowymi, mogącymi wszystko to, co na przykład zmodernizowane F-16, F-35, F-15. No o A waksach i latających cysternach nawet nie będę wspominał. Czyli liczba, nam brakuje samolotów. Niestety nadal w przekonaniu wielu to, że lądówka musi być rozwijana, inne systemy, przeważa nad tym, że w domenie powietrznej oraz w możliwości uderzenia głęboko w terytorium przeciwnika, no musimy liczyć na sojuszników. My powinniśmy pamiętać, że rozbudowywanie takich zdolności jak właśnie lotnictwo, możliwość uderzania w cele daleko, to jest priorytet. I tak, lądówka jest dla nas ważna, no, jesteśmy w miejscu, w jakim jesteśmy, ale to lotnictwo, bez tego lotnictwa pozamiatane. A warto mieć własne zdolności i robić to, co chce się w tym powietrzu, a nie tylko to, co zrobią za nas sojusznicy. Więc po pierwsze liczba. Brakuje nam samolotów. I tutaj właśnie jeszcze raz powtórzę, no 96 Apache to jest gigantyczny koszt. 32 Apache, a na przykład 2-3 eskadry F-15. I myślę, że to w zdecydowanie większy sposób wpłynęłoby na nasze zdolności niż 96 Apache. No wiem, że się czepiam, no ale po prostu my nie mamy worka bez dna, że możemy i to kupić, i to. To nie jest takie proste. I oczywiście zdolności. Brak nam pewnych zdolności. Fajnie, gdyby był już ten F-35 z Meteorem, to naprawdę dałoby przewagę po naszej stronie dużą. F-35 z możliwością przenoszenia przez niego meteorów jest zdecydowanie lepszym wyborem niż na przykład F-15, Eurofighter, Rafale z tym samym oczywiście Meteorem. On może polecieć bliżej, on ma większe zdolności, lepsze właściwości, no i to robi robotę. Więc trzy podstawowe rzeczy. Brakuje nam w lotnictwie odpowiedniej liczby samolotów. Brakuje nam również samolotów, które po prostu będą takimi nosidłami, będą w stanie przewozić dużo i będą mogły wykonywać zadania samolotu do wywalczania przewagi w powietrzu i brakuje nam tych długich rąk. Tylko że tych długich rąk nam brakuje i nie musi być to związane, rozwiązanie tego problemu niestety nie musi być związane z tym, że na przykład zdecydujemy się na dwie kolejne eskadry samolotów tego typu, dzisiaj omawianego. Więc potrzebujemy więcej samolotów o pewnych określonych zdolnościach. Czy to zostanie zrealizowane przez samoloty generacji czwartej, czy przez samoloty generacji piątej, to już kwestia specjalistów. Tylko chodzi o to, żeby móc wykonywać takie zadania. I tak, KF-21 z Meteorem zrobi to lepiej, kiedy już będzie samolotem piątej generacji, niż F-15 i myślę, że lepiej niż Eurofighter.
Potrzebujemy długich rąk, to jest ważniejsze niż pozostałe aspekty. No i liczba. Brakuje tych samolotów. No ale AWACS, tankowce powietrzne, mnożniki liczby naszych samolotów, tego też brakuje. Ok, kończymy. Miało być krótko, jak zawsze, 8-9 minut, a tu się przedłuża. Jeszcze mi się tłuką. Dziękuję Wam za uwagę. Nie wiem, czy mikrofon to zbiera, ale dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, wspieracie na przykład przez komentarz z super podziękowaniem, czy też na przykład możliwość postawienia mi symbolicznej kawy. Link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.